Siemanko, jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku z Brawlwentu na moim kanale. Brawlwent to seria, w której codziennie na mój kanał wlatuje nowy film z okazji Adwentu. Słuchajcie, a w dzisiejszym odcinku zrobimy wyzwanie, gdzie w Brawl Stars będę grał tylko jedną ręką. Słuchajcie, będzie to naprawdę ciężkie wyzwanie, ale jakoś, słuchajcie, myślę, że damy radę, więc nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. Dobrze, słuchajcie, a więc jak widzicie, jestem już w grze. Jak widzicie, również nie jestem na swoim głównym koncie, jestem na swoim trzecim koncie, dlatego, że nie chciałem za dużo pucharków stracić w besie, ale słuchajcie, wszedłem na to konto dzisiaj rano, żeby oczywiście nagrać ten odcinek i patrzę u góry, wykrzyknik, zobaczymy, co dostałem. Słuchajcie, patrzcie, dostałem odznakę za darmo, za oglądanie finału światowego. Oczywiście kliknąłem również powiadomienie na każdym z moich kont, na razie dostałem tylko na moim głównym i na tym koncie, ale odbierzmy sobie ją, słuchajcie. Będziemy, będziemy mieli, nagrywa się tak. Patrzcie, odebraliśmy sobie darmowe emoji, słuchajcie, w B S-ie, które sobie już tutaj zaaplikujemy. Dam to, myślę, za uśmieszek i będziemy mieli, patrzcie, słuchajcie, darmową emotkę na drugim koncie. I wybrałem, słuchajcie, do tego wyzwania również y, jakąś moją nie, naj, nie, naj, nie najsłabszą postać. Y, tylko, tylko po prostu Jackie wybrałem, bo umiem ją grać, mam ją na dość wysokim poziomie jak na ten konto i spróbujemy zagrać, słuchajcie, sobie na nim jedną, na, oczywiście na niej jedną ręką, słuchajcie, więc ja już nie przedłużam i przejdźmy do odcinka. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy już w grze. Będzie to dość ciężkie wyzwanie, ale na razie, jak widzicie, drugą rękę mogę cały czas mieć w górze, nie będę jej miał w górze, bo mi zdrętwieje, ale teraz patrzcie, podeszliśmy pod boksy i mogę klikać, żeby je rozwalić. Jack jest akurat fajna, bo nie trzeba zbytnio celować. O Jezu, przejdźmy jeszcze po tamtego, tego. Niewygodnie mi się steruje. Będę sterował tak, teraz drugą rękę będę miał w górze. Steruję sobie lewą ręką, atakuję prawą. O kurde, dobra, ja nie chcę się z botem bić. Mamy tu Penny. Nie będę się z nią bił, nie będę się z nią bił, nie będę się z nią bił, nie będę się z nią bił. Muszę uciec, muszę uciec sobie stąd. Trzymam drugą rękę cały czas w górze. Gram cały czas jedną ręką. I tutaj podejdziemy sobie pod tego Poco, bo on mi nic nie zrobi. Dobra, nie, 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 to nie, nie był dobry pomysł. Nie wiem, co ja mam tu robić, słuchajcie, bo zbytnio nie mogę grać. Nie, nie będę klikał teraz emotkę, bo chciałem kliknąć emotkę drugą ręką, ale nie. Jak widzicie, cały czas steruję tylko jednym joystickiem. Hmm, tutaj może na środek pójdziemy sobie, zdobędziemy boksy. Może Penny uda nam się zdobyć, może uda nam się Penny zabić. Okej, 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 okej. Okej. No nie, nie udało się. Dwa strzały nam walnęliśmy na nią. Eee, kurde, kurde. O, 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 wiem, co zrobimy, wiem, co zrobimy, wiem, co zrobimy. Tylko musimy poczekać chwilkę. Musimy podejść tutaj do niej.
Okej, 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 dobra. Nie. Okej, okej, dobra. O, dobra, no i git. Sami nam się tutaj powybijali. I git, zabiliśmy kogoś. Teraz jeszcze zro... O Jezu, drugą rękę użyłem, przepraszam. Nie użyłem jej specjalnie, to z przyzwyczajenia było. Yy, ale dobra, możemy teraz tutaj. Użyłem tak, nie ruszam się i teraz atakuję. Rękę do góry mam jedną. Dobra, mam dziewięć tych. Może się uleczymy. I staniemy teraz. I raz, dwa, trzy. Jedną ręką. Pokonałem, wygrałem. Udało mi się. Było to dość ciężkie, ale mi się udało. Jeszcze jakieś questy pewnie się zrobią przy okazji. No, sporo. O, jeszcze level wbiłem. No, więc to była pierwsza gierka. Było naprawdę ciekawie. Teraz, może zanim przejdziemy do kolejnej gierki, pewnie będę miał tutaj Brawl Passa do otworzenia. Na tym koncie nie jestem jakby skupiony na wbijaniu, więc sobie otworzymy, słuchajcie, Big Boxa na odcinku. Może coś dropnie. O! Ha, mamy postać na odcinku. Jeszcze, żeby było ciekawiej, poza challenge'em udało nam się odblokować Bibi na tym koncie, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Zobaczymy sobie oczywiście Bibi jest odblokowana. Może zagramy na niej, słuchajcie, teraz. Dobra, jako że odblokowaliśmy ją, będzie dość łatwo. Zagrajmy, słuchajcie, na niej. Będzie teraz trochę ciężej, ponieważ nie będzie można tak łatwo outtime'ować, ale zobaczymy, jak nam wyjdzie. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy już w grze. Jak widzicie, teraz będę się poruszał lewą ręką, prawą podniosę mogę nawet do góry. Podejdziemy sobie pod boksa i teraz... Oj, <laughs> upadł mi telefon aż. Dobra, yy, drugą rękę mam w górze oczywiście. Niestety problem na Bibi mam taki teraz, że jest to na pierwszym poziomie, więc jest to dość trudne w tym momencie nią grać. Nie, nie, nie chodzę, jak wy widzicie. Dobra. Okej, muszę uważać. Dobra, poczekajcie. Dwa, trzy. Aj, nie, nie mogę, nie mogę. Dobra, bum. Zrobiliśmy to tak. Jedną ręką. Teraz podejdziemy sobie po tego boksa. I co? Jedną rękę puścimy teraz, damy emotkę nową, co zdobyliśmy, bo czemu by nie? I idziemy dalej. Mamy ten nasz kijek teraz baseballowy się porusza. Dobra. I też dziękuję za pomoc. Teraz uwaga, puściliśmy ruszanie i teraz się ruszamy znowu, zbieramy. I co? Według mnie spoko idzie nam, myślę. Przez to, że to konto nie jest za trudne, to będzie dość łatwy challenge. O, może dobra. Dajmy mu jeszcze trochę pożyć, nie ruszajmy się, zbijemy bota. Będę miał jedenaście, czy tam jedenaście na razie, tak, jedenaście, nie dwanaście. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Spróbujemy go wepchnąć do burzy. Nie wiem, ja nie mogę do niego zbytnio podejść blisko. Niestety tutaj bez Star Powera też się nią ciężej, ciężej gra. Dobra, patrzcie. Dobra, musimy do niego... O, umarł sam. Słuchajcie, udało nam się wygrać dwie gierki. Myślę, że odcinek uważam za ładnie przy-, zrobiony, więc możemy go zakończyć, słuchajcie, bo poszło nam dość dobrze. Jak widzicie, udało nam się wygrać dwa razy. Ten challenge uważam też za udany. I co, może jeszcze otworzymy sobie na koniec odcinka. Myślę, że będziemy mieli w tym momencie. Czy nie będziemy mieli? Niewiele nam brakuje niestety, ale nie będziemy mieli. Odbierzemy sobie za to końce, za tysiąc czterysta puszków. I co? Dzięki wam serdecznie za oglądanie, słuchajcie. Ja byłem Gaweł, jestem Gaweł i pamiętajcie, że jutro o osiemnastej kolejny odcinek Brawlwentu. Siema!